Czy chcą Państwo, żeby dziecko koniecznie ukończyło tę szkołę, czy żeby było szczęśliwe?
Co piąty nastolatek jest w depresji. No wyobrażają sobie Państwo, co piąty nastolatek
Jedziemy po to, żeby wspierać dyrektora, wspierać w tych działaniach, które można zrobić, żeby sprawę wyjaśnić i pomóc przede wszystkim dziecko, dziecku.
Kiedy pojawia się jakiś kryzys, to ta matematyka nie jest taka ważna, ta historia nie jest taka ważna. Ważniejsze jest to, żeby ratować tego ucznia właśnie od tej strony emocjonalnej. Witamy wszystkie nauczycielki i wszystkich nauczycieli w programie Przy Herbacie.
o oświacie.
Szanowni Państwo, dzisiaj czterdziesty odcinek i zajmiemy się w nim bardzo ważnym tematem, stąd nasi dzisiejsi goście. Jest z nami pani Katarzyna Sobieszczańska, starszy wizytator Kuratorium Oświaty w Bydgoszczy, czyli organ nadzorujący, yy, oraz pan Robert Rejniak, yy, doktor nauk społecznych, psychoterapeuta, zajmujący się między innymi terapią uzależnień oraz terapią problemów emocjonalnych młodzieży.
Dzień dobry.
I to właśnie będzie dzisiaj ważny temat naszej rozmowy.
No właśnie. Co zrobić, aby pracować skuteczniej? Myślę tutaj o szkole, o nauczycielach, o wychowawcach. Co robić, aby nasze działania były skuteczne, abyśmy skutecznie wspierali młodych ludzi, abyśmy skutecznie no, wspierali ich tak od początku do końca, szczerze, mądrze i, i skutecznie.
A w kontekście dzisiejszego spotkania to Wiśka ma na myśli takie wsparcie emocjonalne, prawda?
No, oczywiście.
Bo statystyki co Wiśka mówią w ogóle o tej sytuacji młodzieży?
No, statystyki mówią, statystyki, kochani, są dramatyczne, ponieważ mówią o tym, że co piąty nastolatek jest w depresji. No, wyobrażają sobie Państwo, co piąty nastolatek, a w grupie dziesięcio-piętnastolatków są najczęstsze próby samobójcze. No i mówimy, no zgroza, dramatyczność, coś trzeba z tym zrobić natychmiast i skutecznie.
Tak jest. A ponieważ co jakiś czas słyszymy właśnie o takich dramatycznych wydarzeniach, stąd właśnie nasi dzisiejsi goście. Czy nauczyciele nie są wystarczająco uważni, albo ogólnie może jak wygląda ta kondycja yy, obecnej współczesnej młodzieży? Czy to są następstwa izolacji covidowej, czy, czy skąd taka sytuacja? I
Nieumiejętności i niekompetencji dorosłych.
Znaczy, ch- chcielibyśmy znać takie szczegółowe odpowiedzi, nie, na te, na te pytania, które są bardzo trudne i odpowiedź na nich jest wielo, na nie jest wieloaspektowa, wielowymiarowa, bo wszystko ma na to wpływ, tak? Bo mówimy tutaj o, o kondycji młodzieży, o kondycji dzieci i młodzieży psychicznej, ale ona nie bierze się tak no, sama z siebie, tak, że taka jest ta młodzież, bo zawsze pokolenie starszych narzekało na to młodsze i to od, od setek lat. Natomiast tutaj mówimy o tym, że i kondycja dorosłych jest zupełnie inna niż, niż kiedyś, tak? Że Że też świat dorosłych trochę modeluje radzenie sobie z problemami, radzenie sobie z kryzysami, też modeluje sposób komunikowania się od samej góry aż do dołu, do relacji w rodzinie.
No właśnie, bo przecież my modelujemy zachowania młodych.
Jakby młodzi ludzie to wszystko przeżywają. Modelujemy zachowania, modelujemy styl komunikowania się, zarówno ten w domu, w rodzinie, jak i w szkole, w relacji nauczyciel z nauczycielem, przełożony dyrektor z, z podwładnymi, nauczyciel z uczniami, uczniowie z uczniami, że to wszystko ma takie znaczenie dlatego, jak przeżywa informacje na swój temat dane dziecko, a później nastolatek, tak, które gdzieś ta skorupka za młodu nasiąka sytuacjami, emocjami, kontekstami i w momencie, kiedy wchodzi w okres dojrzewania, zaczyna bardziej krytycznie spoglądać na rzeczywistość, na dorosłych, na to, co się dzieje w otaczającym świecie, na to, co jest, jakie są wartości, jakie próbowano się, próbowano mu wpajać, a jak później zderza się to z
Co z tego wynika?
Czyli tro, trochę, trochę coś takiego, że skoro my jako dorośli czasami nie radzimy sobie z rzeczywistością na różnym szczeblu, na różnym
rzeczywistością i co rzeczywiście ma znaczenie.
No to przeprojektowujemy.
etapie, to w takim razie to się też przenosi się tym bardziej na, na młodzież.
Oczy, oczywiście, to dziecko widzi, jak rodzic jeden czy drugi odreagowuje różne sytuacje kryzysowe, jak, jak sobie z nimi radzi, czy to sięgając na przykład również po używki, czy to jest tak, że oczywiście, że to wszystko ma znaczenie i tak samo jak później reagują na różne, no właśnie, problemy czy jakieś sygnały kryzysów emocjonalnych, na przykład wychowawcy czy nauczyciele w szkole.
No właśnie, czyli rodzicu bądź tu uważny.
Jeżeli dziecko czuje się nierozumiane, czuje się odpychane, czuje się izolowane, to buduje jakby swój obraz i stwierdza, że tak naprawdę nikt mu nie jest w stanie pomóc, czuje się osamotnione i zresztą wszystkie poradniki, wszystkie specjalistyczne jakby sugestie jakby mówią o tym, że młodzież podejmuje, czyli jakby najpierw wchodzi w kryzys, czy ma epizod depresyjny, który może się przerodzić w depresję, okaleczenia, myśli samobójcze, aż do prób samobójczych. To jest eskalacja pewnych po drodze, trudno powiedzieć zaniedbań, ale niezauważania może pewnych sygnałów ostrzegawczych.
Właśnie o to chciałem zapytać, bo Wiśka tutaj wspomniała o, o rodzicu bądź uważny, chociaż my tak naprawdę tutaj skupiamy się o takiej perspektywie szkolnej.
Tak, nauczycielu bądź uważny.
Czy nauczyciel, i to, i to znaczy nie tylko, że wychowawca, wychowawca ma największy kontakt, ale ogólnie nauczyciel, nawet przedmiotowiec, czy ma szansę zaobserwować, że coś z uczniem się dzieje nie tak, czyli mm, że czy są jakieś symptomy, jakieś objawy takie, które powinny wzbudzać nasz niepokój, takie ewidentne.
Ewidentne.
Wiadomo, że nie ma pewnie innego klucza na, na to wszystko, ale co powinno wzbudzać nasz niepokój?
No nie ma, no, nie ma klucza, ale każde, każde takie zachowanie, czy jakby proces zmiany ucznia, szczególnie mówimy tu o wychowawcy, który poznał swoją klasę, zna dynamikę tej klasy, zna aktywność poszczególnych uczniów, sposób komunikowania się i może zauważyć, że coś nie pasuje tu w, u Karoliny, u, u, u Basi, u Piotrka, u Szymona, tak?
Zachowuje się inaczej.
Że jest jakiś, nie wiem, może zamknięty w sobie, że na przykład spogląda i widzi, że uczeń, który był w miarę dobry, bardzo się pogorszył w, jakby w wynikach, nie ma go, ma wagary i tak dalej, absencje i my generalnie traktuje się to jako objaw, że trzeba z tego wyciągnąć konsekwencje, że on nie robi zadań domowych, że się
Jakieś wnioski.
No właśnie.
nie przygotowuje, ale tak naprawdę nikt z nas nie wie, czy może to dlatego, że nie mógł się uczyć, ponieważ w domu coś się wydarzyło, że jest ciężka choroba, że są awantury, że są jakieś kryzysy, że są problemy finansowe, że są kłótnie, on nie może się skupić, nie może spać.
No właśnie, czyli,
Nie może spać.
Objawem w poniedziałek jest to, że po takim weekendzie zamiast uśmiechniętego, wspaniałego ucznia, aktywnego, który chętnie będzie się zgłaszał, jest ktoś, kto po prostu przysypia na lekcji, który jest nieuważny, który ma różne, tak, nie może się skoncentrować.
Mhm.
I ja tutaj w tym momencie wtrącę się.
że, czyli, mhm, proszę bardzo.
Oprócz tego, że możemy zauważyć sygnały zachowania ucznia, ale możemy również zdiagnozować, robiąc konkretne ankiety wśród uczniów, anonimowe, przygotować narzędzie przez psychologa czy pedagoga szkolnego, przeprowadzić takie badanie i też często mogą jakieś sygnały nam się pojawić już i wnioski jakieś możemy z tego wyciągnąć.
Czyli przygotować narzędzie. Nie wystarczy dostrzec, ale należy dojść do tego, dlaczego tak się dzieje, prawda?
Dlaczego tak się dzieje?
Tutaj przychodzi mi taka historia a propos tych obserwacji, czyli jakby tym głównym elementem jest jakaś zmiana. Tak, jeśli dobrze zrozumiałem, prawda?
Zmiana.
Że
Tak.
Tak, zmiana zachowania, tak.
jeśli uczeń zachował się w jakiś sposób, a coś się zmienia. Pamiętam taką sytuację, miałem, miałem uczennicę, która była no, wzorcowym uczniem, piątkowa, aktywna, uśmiechnięta, zaangażowana i nagle w którymś momencie, ona była chyba w szóstej klasie, nagle tu jakieś spóźnienie na lekcję, nieodrobione zadanie domowe, tak powolutku coś tam zaczęło się dziać. I pamiętam, że też y, taką moją myśl to właśnie wzbudziło, czy tam coś się nie dzieje. I pamiętam, że poszedłem do wychowawcy i dowiedziałem się, że rodzice się rozwodzą.
Rozwodzą.
Czyli, że ten kryzys się pojawi i faktycznie ten takiej codzienności zwykłej dało się to dostrzec.
Mhm.
Czyli zmiana zachowania
Zmiana
Zmiana zachowania.
jest ewidentna.
zachowania. Niestety te sytuacje rozwodowe rodziców bardzo często są takim dodatkowym elementem, gdzie dziecko wchodzi w tę depresję, tak? Zaczyna mieć sytuacje kryzysowe, bo nie ma odpowiedniego wsparcia w domu, rodzice zajmują się bardziej sobą niż dzieckiem.
Mhm.
W szkole On traci, tak, uważność podczas zajęć, to uważność słowo takie trochę nie, <laughs> nie w języku polskim, ale, ale traci tę uważność, nie, już nie skupia się na zajęciach, nie skupia się na zadaniach, które ma do wykonania, tylko skupia się, co będzie, jak wróci do domu.
Na swoich myślach.
Na swoich myślach, tak.
I trudno mieć o to pretensje tak naprawdę.
I trudno, i trudno mieć o, do, o, dokładnie.
Bo to nie jest jego wina, nie?
To nie jest jego, oczywiście, że nie.
No, czyli możemy jakby mówić w ogóle o jakiejś sytuacji kryzysowej w domu, w rodzinie, możemy mówić o kryzysach w relacjach rówieśniczych, może to być kryzysach w relacji ze swoją miłością, tak?
Dokładnie.
Z, e,
Tu się też pojawiają pierwsze miłości.
Dramaty.
że, że my jako dorośli bagatelizujemy często to, że dwunastolatek mówi, o, że się zakochał i tak dalej, e, myśląc, że to jest o taka e, przelotna miłość, zabawa, bo my to tak wspominamy, natomiast dla niego w tym samym momencie, tak jak i dla nas, to było strasznie e, ważne przeżycie.
Zabawa. No, sprawa życia i śmierci.
Prawa.
E, czy to będzie próba nawiązania tej relacji, czy jaki jest koniec tej relacji, czy jakiś kryzys w tej relacji, to wszystko ma znaczenie, gdzie wielu dorosłych patrzy na to z przymrużeniem oka. Tak? Takim, że to nic poważnego, natomiast my nie wiemy tak naprawdę, co przeżywa ten nastolatek na początku okresu dojrzewania, ten, który jest w pełni i ten, który wchodzi w dorosłość. Tak? Że to tutaj...
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Tutaj Wiśka często używa takiego określenia, że w momencie, kiedy pojawia się jakiś kryzys, to ta matematyka nie jest taka ważna, ta historia nie jest taka ważna. Ważniejsze jest to, żeby ratować tego ucznia właśnie od tej strony emocjonalnej, żeby wyszedł z tego kryzysu.
Dokładnie tak. Tu nie są istotne wyniki tego dziecka.
No właśnie.
Tu ważne jest, żeby z-, y, y, komunikować się z nim, to o czym mówiliśmy wcześniej, y, nawiązywać z nim relacje, wy-, próbować pomóc mu, zauważyć jego te problemy, słuchać, ale też próbować pomóc.
Pani Katarzyno, no właśnie, a proszę powiedzieć, jak to wygląda z perspektywy nadzoru, organu nadzorującego?
No i właśnie tutaj nie wychowania.
Właśnie. Myślimy o tym obszarze wychowanie.
No i tutaj nie jest tak zero-jedynkowo. Tu tak naprawdę, e, owszem, są przepisy prawa, które obligują szkołę do przygotowania, do opracowania, ale na podstawie diagnoz, e, programu, e, profilaktyczno-wychowawczego, który jest obowiązkiem. Natomiast bardzo często jest niestety tak w szkołach, że program profilaktyczno-wychowawczy istnieje tylko na papierze.
Mhm.
Natomiast nie jest on realizowany.
No i to jest dramatyczne.
Jest to dramatyczne. Dopiero w momencie, kiedy pojawia się już taki ewidentny, e, symptom, sygnał, że z dzieckiem coś jest nie w porządku, to wówczas zaczynają być dopiero działania w szkole podejmowane, ale to już jest przeważnie zbyt późno, chociaż często bywa też tak, że, e, mocny skład kadry pedagogicznej, jeżeli jest mocny, e, psycholog, pedagog specjalny, pedagog i p-, e, zaczynają pracować z tym dzieckiem, no można pewne rzeczy, pewnych rzeczy można uniknąć.
A jak, jakie są działania kuratorium w takiej sytuacji, kiedy dostajecie sygnał, że no właśnie gdzieś w szkole coś się, coś się wydarzyło, Co, co, co wtedy się dzieje, się dzieje właśnie w, w takich działaniach w praktyce?
Także No i tutaj zgodnie z przepisami kurator ma pewne tak obowiązkowe działania, które może wykonać. Jedyne działania, które ma do dyspozycji, to jest kontrola w zakresie bezpieczeństwa uczniów. Niemniej jednak my nie jedziemy w tym momencie na jako taką kontrolę, a bardziej na wspomaganie.
Mhm.
Wspomagamy szkołę, jakie działania były podejmowane, co z, tak, z takiego obiektywnego punktu widzenia, bo jednak nie znamy całej sytuacji do końca, ale na pierwszy rzut, co, się, co możemy zrobić, jakie działania możemy jeszcze podjąć, co szkoła powinna jeszcze zrobić, gdzie szukać wsparcia, bo nie tylko pracownicy szkoły mogą tego wsparcia udzielać, nie tylko nauczyciele poszczególnych przedmiotów, wychowawca czy e, specjaliści, ale również możemy wspierać się e, specjalistami z poradni psychologiczno-pedagogicznych.
No oczywiście.
Tego często nie robimy, znaczy szkoły tego często nie robią z uwagi na to, szkoda, bo tak, mamy specjalistów bardzo dużo, mamy stowarzyszenia, których na przykład pan Robert tutaj wspiera te przypadki, takie działania i na pewno jest mnóstwo takich stowarzyszeń na, na poziomie kraju, czy nasze, nawet naszego województwa, gdzie można takie wsparcie uzyskać.
A szkoda? Tak, znaczy jest mnóstwo możliwości.
Ale trzeba, jest, jest mnóstwo, ale trzeba wiedzieć o tych możliwościach. Żeby wiedzieć o takich możliwościach, no to trzeba właśnie, dyrektor szkoły, dokładnie, dyrektor szkoły powinien zorganizować, i tutaj też są przepisy prawne do tego, doskonalenie zawodowe nauczycieli, starać się zapraszać specjalistów, praktyków na spotkanie Rady Pedagogicznej i wskazać im, co mogą robić, w jaki sposób, jakie działania mogą podejmować, jak rozmawiać z dziećmi, które, które są w kryzysie, jak zauważyć problem, ale jak później ten problem e, zauważyć i te relacje z tymi dziećmi budować.
Chcieć wiedzieć.
Bo nie tylko można go zauważyć, ale trzeba coś z tym zrobić.
Czy, czy ja też, czy ja też dobrze, dobrze zrozumiałem, że jeśli właśnie w szkole jest jakaś taka sytuacja kryzysowa i do drzwi puka na przykład właśnie starszy wizytator z kuratorem oświaty, to że szkoła nie musi się tego bać, tylko że to będzie dobra współpraca, która ma dać odpowiednie nie korzyści, owoc, żeby jakoś pomóc wyjść z tej sytuacji.
Oczywiście. Dokładnie tak. My nie jedziemy na kontrolę, żeby złapać kogoś na czymś. Tu nie ma w tych przypadkach wychowawczych.
Ależ oczywiście. I, i wyciągnąć konsekwencji.
Oczywiście, że tak. Jedziemy po to, żeby wspierać dyrektora, wspierać w tych działaniach, które można zrobić, żeby sprawę wyjaśnić i pomóc przede wszystkim dziecko, dziecku, bo to jest dla nas najważniejsze, żeby
Mhm.
Bo to,
dziecko wyszło z tego kryzysu, pomóc rodzinie w jakiś sposób, wskazać możliwości, wskazać konkretne kontakty, do kogo można uderzyć, a nawet podejmować działania z naszej strony takie pomocowe, czyli zaproponować konkretną osobę, umówić spotkanie i pomóc szkole, dziecku.
bo to zawsze jest bardzo trudna sytuacja dla wszystkich, dla wielu ludzi. Dla
Właśnie,
Dokładnie.
wychowawcy, dla nauczycieli, dla pedagogów, dla, dla psychologa szkolnego, który ma podjąć interwencję, dla, dla uczniów z danej klasy, z całej szkoły, nawet społeczności lokalnej, sąsiadów, tak?
Robert, powiedz o tym.
Jakby
Dokładnie tak.
Nierzadko jest tak, że obawiamy się oceny, więc o pewnych rzeczach się nie chce mówić, tak, żeby to gdzieś tam oddalić. No i tak naprawdę pozostawiamy w myśleniu innych uczniów, że no nie ma co oczekiwać pomocy i że to wszystko nie ma sensu, nie ma, nie ma co sygnalizować o czym, bo i tak z tym nikt nic nie zrobi, tak, więc no ale warto też powiedzieć, że jest mnóstwo szkół, które ma w swoich doświadczeniach dobre praktyki, organizują różne, bo ja myślę sobie, że bardzo ważną rzeczą, taką profilaktyczną, prewencyjną jest to, żeby w ogóle dyskutować z młodzieżą o tym, co oni przeżywają, czują, jak odbierają świat, rzeczywistość, swoją przyszłość.
Dokładnie. Nie zrobi.
Są różne debaty na temat, nie wiem, hejtu w internecie, na temat budowania swojej tożsamości w internecie, w realu, na temat tolerancji wobec osób, które potrzebują specjalnych, specjalnych podejść w edukacji i tak dalej. Więc jest mnóstwo takich rzeczy, że gdzieś zapraszani są i, i praktycy, i specjaliści, i rodzice, ale warto, wiele razy brałem udział, czy to w Bydgoszczy, czy na terenie naszego województwa, w takich różnych spotkaniach, debatach i naprawdę od młodzieży można usłyszeć nawet, czego oni oczekują od dorosłych,
Oczekuję.
No,
Dokładnie.
tylko trzeba chcieć ich posłuchać.
Trzeba z nimi nawiązać relacje.
no właśnie, jak to jest, myślę o twojej codziennej pracy, pracy terapeuty. No, na pewno wiesz, myślę tutaj o twojej długiej praktyce, co najbardziej młodych boli.
No tak, to, to są rzeczy, które dotyczą traktowania ich przez dorosłych głównie, tak? Takiego bagatelizowania, minimalizowania, niesłuchania, braku empatii.
Właśnie.
Ja mówię oczywiście o tej grupie młodych ludzi, którzy trafia do gabinetów, do psychologów, do psychoterapeutów i tak dalej, nie? I nierzadko są to sytuacje kryzysowe, o których w szkole nikt tak naprawdę nie wie, bo, bo to jest połączone ze zmianą szkoły, bo już ktoś nie daje rady, nie? Z, z różnych powodów. Więc generalnie to jest taka postawa, gdzie, gdzie odbierana, odbierane są te sygnały, że nie za bardzo mamy dla ciebie czas, teraz może wrócimy do tego później, do wesela się zagoi, może to przejdzie,
Nie przesadzaj.
Nie przesadzaj.
no może przesa- tak, że to są różne takie rzeczy, które powodują, tak, albo że no to są konsekwencje tego, co zrobiłeś wcześniej, tak, jakby nie
Które są zakazane.
Krople się zbierają.
brane są pod uwagę to, nie brane są pod uwagę te rzeczy, które są istotą w ogóle okresu dorastania, czyli ten kryzys wartości, tożsamości, właśnie i kryzys huśtawka emocjonalna, która ta, tak, rozwój mózgu, o którym coraz więcej wiemy, gdzie wiemy, że system edukacji nie do końca jest kompatybilny z tym, co już wiemy o nauczaniu i że my, i że młodzi ludzie muszą się w tym odnajdywać, tak?
No właśnie, bo rozwój mózgu. Z rozumem.
W dobie przebodźcowania, natłoku różnych informacji, natłoku tego, co, co w tym internecie kreuje w ogóle, co jest ważne, tak, czy pewne wartości, więc, więc tutaj mamy tyle, tyle opcji, które mogą spowodować ten kryzys, że, że w żadnym stopniu nie można tutaj powiedzieć, że jeżeli coś się wydarza w szkole, że to jest wina szkoły. Jeżeli coś się wydarzyło, to jest wina w domu, tak, że to jest wina tylko w rodzinie, nie? Że nie patrzymy na to, że kto tu zawinił, tylko że z jakichś różnych powodów nastąpiły różne zaniedbania i to się wszystko skomasowało i spowodowało ten kryzys, nie? Natomiast tu ja wracam do, mi się to słowo uważność bardzo podoba, bo najlepsze interwencje, z którymi się spotkałem w swojej karierze całej zawodowej, w swojej praktyce, to było, to było po prostu czasem jedno pytanie z troską w tonie, co z tobą, co się dzieje z tobą, Mateusz?
Tak.
Nie?
Tak, czyli,
Szczerze, szczerze, szczerze zadane.
Szczere, takie prawdziwa troska.
czyli u-, zwrócenie uwagi na ucznia
Tak.
No, tak.
i jego problem.
Że coś, że, że widać, że i chciałabym ci, czy chciałbym ci pomóc, tak?
Pomóc, dokładnie.
Nie, mu, nie trzeba być specjalistą. Tu nie
Nie.
Ale oczywiście masz rację, tak.
chodzi o to, żeby wychowawca był psychologiem. Tu nie chodzi, tylko że my pamiętamy też ze swojego pokolenia różnych nauczycieli, którzy nam utkwili, dlatego że mieli taką osobowość, które, gdzie każdy uczeń w danej klasie czuł się, że jest ważny, że jest indywidualną jednostką, nie?
No czyli zobaczcie, znowuż tutaj w grę wchodzi komunikacja, skuteczna komunikacja.
Komunikacja. Komunikacja i uwaga na, na osobę.
U... Mhm, okej.
Szanowni Państwo, tak powolutku, powolutku zmierzając do brzegu, ja, mi się tak wyłaniają takie dwa filary. Pierwszy filar to jest to, co możemy jako nauczyciele robić, aby zapobiegać kryzysom, czyli żeby w ogóle te sytuacje, o których mam, mówimy, żeby w ogóle nie miały miejsca. Na przykład
Czyli,
Albo je
te szczere pytanie,
Albo
ograniczyć.
albo je możliwe
ograniczyć.
Tak.
ograniczyć. I drugi filar, co robić, kiedy już ten kryzys trwa. I chciałbym tutaj też nawiązać, bo pewnie wiem, że tutaj jeszcze powiem parę słów o jakichś materiałach, z których można korzystać. To ja bym chciał te, ten, ten, tę część zacząć, że w grudniu do szkół został wysłany taki dokument właśnie o, o tym, jak pracować z uczniami właśnie na różnych stopniach już kryzysów, czyli w tej sytuacji, kiedy coś się dzieje, tak jest.
przepraszam, znaczy materiały.
Są tam takie trzy aspekty przedstawione, czyli jest to kontakt z uczniami, które są w takim kryzysie samobójczym. Drugi dokument to jest, kiedy, w jaki sposób no, pracować, w jaki sposób rozmawiać z uczniami, które są, którzy są po próbie samobójczej. I trzeci aspekt, taki chyba też bardzo trudny, to jest to, jak rozmawiać z klasą, w której trwa żałoba po takiej sytuacji. I te dokumenty są bardzo dobrze przygotowane, będą także, tak jest, będą one do pobrania w materiałach, w materiałach pod wideo, my także je podlinkujemy, więc zachęcamy, aby też się z nimi zapoznać.
Znaczy, to są materiały, Piotr.
No to jest naprawdę takie w pigułce zebrane bardzo rzeczowe informacje, takie jest tutaj nawet pani Katarzyna nawet tutaj prezentuje, a oprócz tego
Tak. Mamy jeszcze dla specjalistów dodatkowy, rozszerzony materiał. To wszystko wydane przez Ministerstwo Edukacji Narodowej właśnie w grudniu.
Mhm.
I powiem, że jest naprawdę warto zapoznać się z tym. Każdy nauczyciel, każda osoba pracująca w szkole dobrze byłoby, gdyby zapoznała się z tymi materiałami. Jest jeszcze szereg.
Ale ja bym powiedziała pani Katarzyno, że powinna zapoznać się z tym wszystkim.
Powinna się, tak. Ja myślę, że tutaj e, już z pani kurator podejmujemy takie działania, bo tu mamy to w swojej roli tak naprawdę. Przekazujemy te materiały do szkół.
I jest jeszcze ważna ta strona internetowa, Życie warte jest rozmowy.
Tak, ja tutaj jeszcze ten materiał przedstawię.
Tam też są materiały, tak, dla specjalistów, o których mówiliśmy, tak, że tam jest dużo wskazówek, dużo poradników, które są opracowane też przez specjalistów.
Tak. Tak, jest. Przez specjalistów. Warto, żeby, żeby pomagać szkołom w tym zakresie, bo jest to trudne.
Mhm.
Jest to trudne dla wszystkich.
Tak, z pewnością.
Natomiast w, bardzo trudne jest to dla szkoły, gdzie coś się takiego wydarza. Dla tego otoczenia najbliższego, tak jak badania mówią, że sto trzydzieści pięć osób jest tak naprawdę, jeżeli mamy jedną próbę samobójczą, to sto trzydzieści pięć osób to dotyka niemalże bezpośrednio.
Tak, no traumatyczne zdarzenie.
Uczniowie, koleża- tak, koleżanka, kolega czuje się y, winny takiej sytuacji. Bardzo często są takie te najbliższe osoby, że przez nie coś się wydarzyło, a może moje zdanie, które wypowiedziałam do koleżanki, ją skłoniło ku tym działaniom, więc no, musimy mieć to wsparcie, musimy mieć te podłoża do tego, dokładnie.
Czy tak jak mówi pan doktor, że to dotyka całe środowisko tej, tej osoby,
Całe środowisko, tak, i rodzinę najbliższą, i,
No tak. I
Tak, tak.
i społeczność sąsiadów, tak, i środowisko szkolne.
społeczność, i sąsiadów, tak. A szczególnie jeżeli, ale szczególnie jeżeli jest to mniejsza miejscowość, no to już w ogóle.
Tak, tak.
No dobrze, mogę? Tak. Panie Robercie, to gdyby tak no, podsumować krótko, zwięźle i treściwie, co powinien, jakie działania powinien podejmować wychowawca klasy, aby no, stać się skuteczniejszym w tym wspieraniu młodego człowieka?
To ja zacznę od tego, żeby wykorzystał godzinę wychowawczą przede wszystkim na sprawy wychowawcze, na rozmowy, na angażowanie uczniów, na poruszanie jakichś różnych tematów.
Okej.
A o to, żeby na tych godzinach wychowawczych dbać o dobrostan swoich uczniów i relacje w klasie i jakby kontakt, tak, o więzi, bo to jest, a nie tylko obecność i jak wiemy z praktyki, nadrabianie różnych innych rzeczy czasem to jest,
a nie tylko obecność.
Dokładnie tak.
nie?
Mm, no dobrze.
Dokładnie tak. Czasem tak bywa, że ta godzina poświęcona jest na troszeczkę inne rzeczy niż być powinna przeznaczana. Natomiast ważne jest też, żeby mm, dzieciom dawać, tak jak pan wspomniał, zadania, konkretne zadania i zauważanie tego, że zostało to zrobione bardzo dobrze.
Mm, no dobrze.
Dzieci muszą się czuć odpowiedzialne za jakieś działania i muszą czuć tą sprawczość, że coś za ich działaniem było dobre, bo lubią to czuć.
Tak. Będzie tak, bo, bo lubią to czuć, lubią podejmować decyzje i lubią sprawczość.
Dokładnie. A my tylko powinniśmy jako dorosłe osoby monitorować i kierować nimi odpowiednio,
No,
Moderować,
moderować,
bo tak jest.
inspirować, docenić, dowartościować.
inspirować do takich działań. Docenić, przede wszystkim docenianie, dowartościowanie to jest ta podstawa.
Tak jest.
Uważam, że zbyt mało, zbyt rzadko nauczyciele doceniają swoich uczniów.
Tak. Zgadzam się z panią wizytator.
Zbyt rzadko, bo patrzymy tylko pod kątem realizacji podstawy programowej, która jest bardzo ważna, ale bardziej ważna, przynajmniej w moim przekonaniu, jest to samopoczucie, dobre samopoczucie dziecka w szkole. Ono musi się czuć bezpiecznie i potrzebne i chodzić z radością do szkoły.
Tak. Bezpieczne, potrzebne.
Przychodzić do szkoły z radością i chodzić z niej jeszcze bardziej rozradowany.
No wiadomo, że do szkoły chodzimy nie tylko z powodu zdobywania wiedzy, ale
Pamiętam takie,
Ale
z powodu relacji, które są.
Relacji.
No dlaczego dzieci nie chodzą?
oczywiście.
To nie to, że nie chcą się uczyć, tylko nie chcą w niej być.
A dlaczego nie chcą w niej być?
Dokładnie. Bo nie tworzymy dla nich przestrzeni odpowiedniej.
No to Tak jest. Czyli nauczy, każdy nauczyciel powinien dbać bardzo o,
Każdy
Klimat.
o klimat, tak, o, o budowanie relacji, o swoje umiejętności komunikacyjne.
klimat, o przestrzeń dla dzieci. Komunikacyjny.
pamiętam takie zdanie ze szkolenia u pana Roberta, takie pytanie do rodzica było. Pamięta pan?
O, to było, no wiele pytań zadaję rodzicom.
To było w kontekście końca, końca szkoły, czy...
A, y, tak, czy, czy chcą Państwo, żeby y, dziecko koniecznie ukończyło tę szkołę, czy żeby było szczęśliwe?
O, to jest, myślę, że dobre.
No i odpowiedź jest chyba prosta.
To jest, myślę, że...
Jednoznaczna.
Jednoznaczna.
I niech to będzie podsumowanie naszego dzisiejszego spotkania. Temat był trudny, ale myślę, że y, udało nam się go w odpowiedni sposób ugryźć. Szanowni Państwo, prosimy o łapki w górę pod tym materiałem, prosimy o udostępnianie tego materiału, aby nasza społeczność rosła, żeby te trudne sprawy, te trudne problemy, o których rozmawialiśmy, żeby sposoby na radzenie sobie z nimi docierały do jak największej grupy nauczycieli. Prosimy o subskrybowanie naszego kanału. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie, dziękujemy naszym gościom. No i
Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Z punktu widzenia... Nie, przepraszam.
Tylko my to wiemy wprawdzie, bo to jest nasza tajemnica tutaj.
Ale teraz rozplotkowałeś.
A już się nagrywa. Koniecznie ukończyło to szkołę? Czy, czy, czy... Nie, nie mogę tego powiedzieć, mam jakąś zaćmę. Proszę. Nie, ja to wytnę, nie będę tego mówił.